Szczęść Boże wszystkim Państwu. Pozdrawiam jak najserdeczniej i gratuluję właśnie organizatorom wyboru tego jakże aktualnego i niezwykle doniosłego treściowo tematu. I raduję się oczywiście i dziękuję za zaproszenie, żeby wygłosić tych kilka filozoficznych słów o istotnej różnicy bytowej pomiędzy człowiekiem a zwierzęciem. Człowiek nie jest zwierzęciem. Mówienie o człowieku zwierzę, a jako takie brat czy siostra zwierząt, jest ideologią, nie nauką, ponieważ prawdziwa nauka wykluczyła pokrewieństwo pomiędzy zwierzętami a ludźmi. To jest przecież między innymi naukowe osiągnięcie samych początków historii nauki w greckiej metafizyce, z której wyrosły merytorycznie i historycznie wszystkie pozostałe nauki, także nauki przyrodoznawstwa, czy też medycyny i innych nauk szczegółowych, ścisłych, że człowiek to substancja i istota wyższa i doskonalsza niż wszystkie zwierzęta razem wzięte. My ludzie mamy duszę i ducha, a więc rozum, pamięć duchową i wolną wolę duchową. Zwierzęta nie mają ani rozumu jako władzy poznawczej, ani wolnej woli duchowej, a ich pamięć nie jest taka sama jak nasza, czyli nie jest ściśle duchowa, lecz przynależy do sensytywności duszy zwierzęcej. Język werbalny, uprawianie nauki i rozumowe poznanie istnienia prawdziwego Pana Boga w pogańskiej metafizyce greckiej, świadome określanie sobie samemu i realizacja celów, wszelkie zagadnienia naszej podmiotowości w sensie samostanowienia i samoposiadania, dzięki pamięci duchowej każdej osoby ludzkiej, życie w ładzie, czyli w prawie, tworzenie państwa ze względu na dobro wspólne wszystkich mieszkańców, geniusz sztuk, zdolność do wiary w Boga oraz miłości Boga, aniołów i ludzi, to tylko co ważniejsze wyróżniki każdego człowieka jako człowieka, stawiającego bytowo dalece wyżej, aniżeli świat zwierząt obdarzonych wprawdzie Też geniuszem, ale instynktu i jako takim nieporównywalnym i niespokrewnionym już na płaszczyźnie DNA z geniuszem każdego człowieka jako osoby. Na marginesie, drodzy Państwo, jeżeli jesteśmy przy pojęciu DNA, to żeby dokonało się przedłużenie łańcucha DNA w istotach żywych, takich jak na przykład kwiaty, rośliny, zioła, drzewa czy zwierzęta wszelkiego gatunku, czy później my jako ludzie, czyli gatunek istot żywych Homo sapiens, to potrzeba zmiany formy, a forma jest natury duchowej. I stąd też właśnie samo rozwijanie materii jako materii nie powoduje zmiany formy. I to odkrycie pojęcia formy w starożytnej greckiej metafizyce to było czymś kluczowym także dla rozumienia bytowości człowieka jako osoby i zwierzęcia. Arystoteles uczył ponad 2000 lat temu i co się nie tylko nie zdezaktualizowało, lecz co więcej, w świetle prawdziwych badań naukowych nad człowiekiem potwierdziło, że każdy człowiek jako osobowy podmiot jest niepowtarzalną substancją, czyli jest unikatem, który z żadnego zwierzęcia nie może powstać i z żadnym zwierzęciem nie może być tożsamy, ponieważ jest odrębnie stworzony przez osobowego Boga, objawionego w Panu Jezusie Chrystusie z nicości, do czego doszło wielu uczonych świata, a pośród nich w XX wieku na drodze naukowej pochodzący z Nowej Zelandii noblista w dziedzinie badania mózgu w Anglii Sir John Eccles, czy w embriologii światowej sławy niemiecki profesor medycyny Erich Blechschmidt. Również James Joule, wybitny fizyk angielski, napisał jakże cenne słowa w tym względzie. Jeżeli z gwiaździstego nieba zwrócimy wzrok na ziemię, napotkamy wielką rozmaitość zjawisk związanych wzajemnie z przemianami siły życiowej i ciepła. Zjawisk, które niedwuznacznie sławią mądrość i błogosławią prawicę wielkiego budowniczego przyrody. W ten sposób utrzymuje się porządek we wszechświecie, bo ponad wszystkim unosi się wola Boga.
Już Karol Darwin i Ernst Haeckel, będąc pod silnym wpływem ewolucjonistycznej myśli niemieckiego idealizmu, z częściowym wyjątkiem Immanuela Kanta, jako także zasadniczego krytyka poglądu o ateistycznej i materialistycznej teorii ewolucji świata, a głównie reformacji Marcina Lutra i jego ewolucjonistycznej teologii dialektycznej jako kolebki dla późniejszych idealistów niemieckich, głównie Hegla i Schellinga. Próbowali zrównywać zwierzęta z człowiekiem, ale ponieważ wyszli z błędnych przesłanek, dlatego też doszli do niewłaściwych wniosków, co między innymi wspomniana nauka światowa totalnie sfalsyfikowała i stwierdziła, że makromutacja i selekcja, czyli uśmiercanie niższego gatunku, nie stanowi wystarczającej podstawy ontycznej nie tylko do powstania jakiegokolwiek gatunku istot żywych, lecz również do zaistnienia gatunków wyższych. Warto przy tym nadmienić, że Haeckel jako niemiecki Darwin świadomie wprowadzał świat nauki i ludzi w ogóle w błąd, badając embriony psów, a podając do publicznej wiadomości, iż są to embriony ludzkie, z których żadnego na tamtym etapie rozwoju nauki światowej z wiadomych racji nie widział. Genialnie skrytykował teorię ewolucji Lutra, Hegla i Darwina nasz rodak i poeta Cyprian Norwid, ponieważ według niego prawdziwy rozum nie zaczyna od negacji i nie kończy na negacji, jak czynią to wspomniani i z protestantyzmu wywodzący się ewolucjoniści, którzy nawet samego Pana Boga ośmielili się zamienić na proces ewolucyjny. Lecz, pisze dalej Norwid, mając na celu mądrość, która zaczyna od bojaźni Bożej, bo początkiem mądrości jest bojaźń Boża, a która, dalej Norwid, tak od bojaźni w Bogu zaczynając, kończy na wolności w Bogu. Musi sobie krzyżem, to jest bolesnym bojowaniem, drogę pierwej otwierać. Niestety, ale nie tylko droga polskiej nauki do człowieka jako wyjątkowej osoby i unikatowego podmiotu, powołanego przez Boga Kreatora do wiekuistej egzystencji, jest dzisiaj dalece skomplikowana i zrelatywizowana poprzez ideologizację umysłów wielu Polek i Polaków w kilku pokoleniach naszego narodu ateizmem i materializmem ideologii ewolucjonistycznej. Lecz podobną jest droga naukowa narodów Europy i całego świata. Należy zatem ukazać dzisiaj istotnie odmienną bytowość człowieka od zwierzęcia w promocji rozumu, jako rozumu poszukującego, poznającego, głoszącego i broniącego prawdy jako prawdy, na przykład o nietykalnej godności każdego człowieka od poczęcia w łonie matki aż po nieskończoną wieczność. A to wymaga wprowadzenia metafizycznej filozofii klasycznej i dodatkowo jeszcze ubogaconej ważnymi elementami myśli i nauki katolickiego chrześcijaństwa na temat prawdy o człowieku jako istocie rozumnej, co zresztą w tej słynnej rozprawie między Józefem kardynałem Ratzingerem jako ówczesnym szefem Kongregacji Nauki Wiary za czasów pontyfikatu świętego Jana Pawła II, naszego rodaka na stolicy Piotrowej, w Monachium odbyła się tamta rozprawa z Jürgenem Habermasem, który jest takim najbardziej znanym dzisiaj na całym globie przedstawicielem neomarksistowskiej szkoły frankfurckiej, i on właśnie przyznał w tej rozprawie w Monachium wobec księdza kardynała Józefa Ratzingera i całego świata właściwie nauki globu, że najważniejsze pojęcia w nauce światowej zawdzięczamy chrześcijaństwu katolickiemu i nauki katolickiego chrześcijaństwa, nie mówiąc o konieczności nauczania narodu Polaków o prawdzie o Bogu, którą Unia Europejska planuje nam wykorzenić z naszych umysłów, między innymi pod pojęciem wytrychem praworządności. Nie o praworządność jej idzie, którą Unia Europejska permanentnie sama łamie, na przykład negując prawo człowieka do życia, czy prawo człowieka do małżeństwa jako umowy jednej kobiety z jednym mężczyzną oraz jako sakramentu Bożego. Lecz Unia Europejska chce co więcej Polskę złamać w jej wierności prawdzie, dobru i pięknu, nade wszystko Pana Boga, człowieka jako osoby oraz jego podstawowych wspólnot, jak małżeństwo, rodzina i naród, Zwierzęcia, prawa, moralności, religii, czasu czy wieczności. Unia Europejska absolutyzuje darwinowskie prawo selekcji, czyli prawo uśmiercania, jako typowe dla satanizmu, bo przecież pierwszym w dziejach świata, który usiłował zabić Boga i cały wszechświat, łącznie ze sobą samym jako upadłym aniołem, jest szatan. On jest architektem satanizmu i piekła. Stąd usiłuje się wpakować Polskę w polityce europejskiej i w handlu na przykład w epokę Black. A to jest znamię diabła, który uzurpuje sobie jedyne i wyłączne prawo, aby zabijać dla zabijania. I dlatego według zideologizowanych architektów Unii Europejskiej wszystko w Europie powinno być podporządkowane tylko śmierci jako śmierci. To jest polityka, nauka, sztuka, muzyka, gospodarka, technika, handel, media, etc. Mają stać się narzędziami zbrodni i służyć wyłącznie zabijaniu. Polska nie chce być sferą black, bo Polska nie jest diabelska, lecz Boża. I Polska nie ma na celu przeklętego piekła upadłych duchów i wiecznych niewolników szatana, lecz Boże Królestwo Niebieskie, o które tak usilnie upominał się w pierwszej Rzeczpospolitej nasz wielki sługa Boży ksiądz Piotr Skarga. Królestwo Niebieskie jako królestwo wiecznie wolnych i szczęśliwych oraz wiecznie spełnionych ludzi w Bogu Kreatorze i zarazem w Bogu Zbawicielu i Odkupicielu w interpretacji Urzędu Nauczycielskiego Kościoła. Posiadanie przez każdego człowieka wolnej woli jako duchowej władzy oznacza jego zdolność do miłości, czego brakuje u zwierząt, bo nie posiadają ducha i tym samym wolności. Ta ostatnia spełnia się jedynie wyłącznie przez dobro jako dobro. Nigdy wolna osoba ludzka nie spełnia się poprzez zło, co ilustrują tak zwane strajki kobiet ostatnich tygodni w Polsce. Wolność, która tarza się w błocie bluźnierstw, przekleństw, wulgaryzmów, pogardy i nienawiści szatana jest antywolnością. I samego człowieka tak postępującymi Postępującego czyni nie tylko niewolnikiem zła, ale jak mawiał Arystoteles, najdzikszą bestią, czyli istotą nienawiści, zamiast realizować się jako osoba ludzka zawsze i wszędzie poprzez dobro, którego szczytową postacią jest miłość jako cnota wszystkich cnót ludzkich doskonałości bytowych i tym samym czerpać swoją ostateczną miarę w mierze miłości odwiecznego Boga, będącego wieczną miłością. W tym kontekście, drodzy Państwo, przypomina nam się norwidowski wieczny człek, który pewien jest, że sztuka, czy też jej piękno, kształtem jest miłości. W ogromnym Bogu albo w sobie pyle, którą wieczny człowiek porozpowijał jak rzecz zmartwychwstałą, co się zachwyca w niebo. Szłaby dusza tam, tam, a płótno na dół by spadało, jako jesienny liść, gdy dojrzy grusza. To płótno naszego wieszcza narodowego to nie tylko nasze, tylko przejściowo śmiertelne wskutek grzechu ciało, lecz wszystko, co niedoskonałe i czasowe, co jest niegodne wiecznego Pana nieba, czyli Boga, oraz co każdy człowiek dążący do wieczności w Bogu chrześcijańskim pozostawia, odrzuca, aby tylko jako doskonały zjednoczyć się z wiekuistym i absolutnie doskonałym Panem Wszechrzeczy. Czy zwierzęta, pomimo swojej obiektywnej bytowej niższości względem osób ludzkich, mają jakieś znaczenie i wartość dla nas? Zwierzęta mają jednak swoją rolę taką, jaką między innymi sprawiać człowiekowi radość, nieść pomoc, ale także, jeśli zachodzi taka konieczność, być dla niego pokarmem, odzieniem i obuwiem. My nie jesteśmy, jak mówią niestety niektórzy ideolodzy, braćmi i siostrami zwierząt. My jesteśmy ich panami w dobrym tego słowa znaczeniu, to znaczy w sensie prawdziwie naukowym i zarazem chrześcijańskim. Zwierzęta mają być człowiekowi jako najdoskonalszej bytowości w widzialnym kosmosie podporządkowane.
Nie oznacza to, że mamy niczym nieograniczone prawo do traktowania zwierząt jak chcemy, lecz stosownie do ich natury. Na przykład nie możemy i nie powinniśmy maltretować zwierząt, czy wyładowywać na nich nasze kaprysy czy humory chwili. Oczywiście, że nie. Warto, drodzy Państwo, w sporze o istotną różnicę bytową pomiędzy człowiekiem jako osobą a zwierzęciem, jako bytowością niepokrewną nam, ale jedynie podobną do nas jako ludzi, przywołać tekst Czesława Miłosza, prawie że niecytowany przez nam współczesnych i zatytułowany charakterystycznie Uczeni, który chyba w sposób niezwykle trzeźwy i dobitnie trafny rozprawia się z darwinizmem w nauce światowej i tym samym także w nauce polskiej naszych dni. Darwinizm i neodarwinizm społeczny wraz z globalnym oraz nihilistycznym neomarksizmem uwidocznił się w relacji wielu uczelni polskich i niestety, ale wielu znamienitych przedstawicieli nauki polskiej do tak zwanych strajków kobiet, co tym samym uwypukla skalę zagrożenia dla duchowości Polek i Polaków naszej epoki w kraju i poza jego granicami. Przynajmniej jak na razie, nie zawsze radzącej sobie z nadmienionymi ideologiami ewolucjonizmu, które bezpardonowo i z nie mniejszą brutalnością, jaka panuje w strajkach kobiet, nie tylko, że detronizują człowieka jako osobę z jego królewskiej pozycji w stosunku do świata zwierząt i roślin, lecz co więcej, krzycząc i żądając aborcji na życzenie, usiłują człowieka jako króla widzialnego stworzenia najpierw na modłę upadłego księcia ciemności brutalnie zhańbić, aby go następnie bezśladowo unicestwić. Posłuchajmy zatem opatrznościowego utworu Miłosza pod tytułem Uczeni. Piękno przyrody jest podejrzane. No tak, przepych kwiatów. Nauka dba o pozbawianie nas iluzji.
Nawet nie wiadomo, czemu jej tak na tym zależy. Walki genów, cechy zapewniające sukces, zysk i strata. Jakim językiem na Boga przemawiają ci ludzie w białych kitlach? Karol Darwin czuł przynajmniej wyrzuty sumienia, ogłaszając swoją teorię, jak mówił, diabelską. A oni co? Ich to przecie pomysł posegregować szczury w osobnych klatkach, posegregować ludzi, niektóre ich gatunki odpisać na genetyczne straty oraz wytruć. A zatem, drodzy Państwo, w świetle tych kilku słów Polska stoi przed następującą, wykluczającą się alternatywą. Albo kontynuować ponad dwutysiącletnie dzieje wielkiej nauki ludzkości zapoczątkowanym geniuszem starożytnych Greków Sokratesem, Platonem i Arystotelesem i tworzyć wielką Polskę, rozumną, pełną wielkiej podmiotowości w sensie samostanowienia i samoposiadania godnego człowieka wszystkich Polek i Polaków i tak oto sposobić się do tego, do czego zachęcał nas wspomniany ksiądz Piotr Skarga, żeby budować Polskę Bożą, katolicką, niebiańską i wieczną. Albo polska nauka, polskie państwo, polska sztuka, polskie media, czy szeroko pojęta opinia publiczna, a w szczególności polski naród i polskie społeczeństwo ulegną różnym wspomnianym w tych kilku słowach ideologiom, które są śmiertelnie dla nas niebezpieczne. Z jakich racji? A właśnie z tych, że prowadzą nas prostą drogą do Polski potępionej, do Polski piekła, do Polski, która będzie wiecznie nieszczęśliwą, niespełnioną i po prostu brutalnie potraktowaną przez architekta piekła, któremu na imię diabeł. Niech zatem światli Polacy, wszystkie światłe Polki stawiają na Polskę Bożą, to znaczy na naukę, a wtedy będzie zrozumiałym, że żadna ideologia nie zdeprawuje naszych umysłów polskich Tylko będzie właśnie przezwyciężona przez cudowne, właściwie z nieba, z wieczności promieniujące światło prawdy, objawione tak cudownie w Panu Jezusie z Nazaretu. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie tych kilku słów na temat istotnej różnicy pomiędzy człowiekiem a zwierzęciem. Szczęść Boże Państwu.